Cześć, witajcie w FIFA dwadzieścia Road to Glory. Dziś na początek odbierzemy, no częściowo odbierzemy nagrody za ligę weekendową, bo paczki zostawimy sobie chyba do kolejnego odcinka. Natomiast tutaj, jak widzicie, mamy Golda trzy. Juniorowi fatalnie się grało podczas Team of the Year w FUT Champions. No były lagi, jakieś wyrzucania z meczów, a więc mamy Golda trzy i e, co za tym idzie dwa piki. No fajnie byłoby trafić jakiegoś Aguero, może Mahreza, Rashforda. No ale czy będziemy mieli takie szczęście? No w pierwszym piku nie. Mamy Ingsa, Kamarę i Dubravkę. Weźmiemy oczywiście najwyżej ocenionego bramkarza Newcastle, no bo przyda nam się pewnie gdzieś tam z czasem do przepalenia. No to może tutaj coś ciekawego, no czy jej da nam fajną kartę? No dostaliśmy fajną kartę, dostaliśmy Marcusa Rashforda, także możemy być zadowoleni. No Anglik wygląda całkiem grywalnie, a więc przetestujemy go i zobaczymy, czy trafi do pierwszego składu, czy też będzie naszym super rezerwowym. No ale jesteśmy naprawdę zadowoleni z takich nagród za Golda trzy. No a e, poza ligą weekendową, oczywiście w tygodniu, zajmowaliśmy się <clears throat> Division Rivals i między innymi udało się ukończyć zadania o tego oto dżentelmena Ziyech. No tutaj wzorowy asystent, asystuj podaniem prostopadłym górą, e, piłkarzem z Eredivisie. No troszkę się pomęczyliśmy, bo a jak już ładnie nam tam się udało podać, no to jakiś Ter Stegen obrzydliwy na bramce rywali popisywał się cudownymi interwencjami, no ale koniec końców zrobiliśmy. No i ta karta trafia do naszego klubu, a jest to karta, którą gra się naprawdę bardzo przyjemnie. No zobaczcie, statystyki naprawdę super. Możecie go wpuszczać sobie z ławki rezerwowych. No a poza tym oczywiście gracz Ajaxu przyda się we wszystkich zadaniach, o, no, w których wymagani są piłkarze z Ligi Holenderskiej. A tutaj już poziom czternasty osiągnięty w noworocznym sezonie. No i mamy do wyboru dwóch obrońców z Serie A.
Chwilę zastanawialiśmy się, czy może Caceres, czy ten Tomiyasu. No ale jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało, zdecydowaliśmy się na potężniejszego, silniejszego i większego Japończyka. Tak więc pan Tomiyasu trafi do naszego klubu. A teraz coś, o co prosiliście w komentarzach, a więc pierwsza część takiego poradnika, skąd bierzemy coinsy. No i na początek metoda brązowych paczek. Metoda może nie przynosząca ogromnych zysków, ale praktycznie em, pozwalająca na zarabianie bez żadnego ryzyka. Więc przyjrzyjcie się, jak to robimy. O, tutaj trafiliśmy kondycję zespołu. A więc to dobry traf, no bo mm, gdybyśmy chcieli, to taką kondycję, nie wiem, tam za dziewięćset pięćdziesiąt to spokojnie na pniu byśmy sprzedali, ale oczywiście robić tego nie będziemy, bo to nam się przyda mm, chociażby w FUT Champions następnym. No tu sprzedajemy kontrakty jakichś tam trenerów. Trening piłkarza wystawiamy za dwieście. No, ludzie to kupują, bo wykorzystują te karty w jakichś tam zadaniach, między innymi o swapy. Tu porównujemy, patrzymy sobie na cenę tego piłkarza. Spróbujemy, spróbujemy Fatkicza wystawić za dwieście. Jak się nie sprzeda, to, to go oczywiście później squickselujemy. Brazylijczyk, no nie ma go dużo na rynku. Brazylijczycy są popularni w S B C, więc za dwieście powinien się szybko sprzedać. No tu trafiliśmy jeszcze Piszczka, ale nie tego Piszczka popularnego, znanego i lubianego. Tu Quicksell. No i przechodzimy do kolejnej paczki. No musicie mieć troszkę miejsca oczywiście na liście transferowej i właściwie za każdym razem, kiedy macie miejsce, otwieracie sobie taką paczkę za czterysta. Jak widzicie, wystarczy dwa, trzy przedmioty sprzedać, żebyście byli już do przodu. O, tu mamy pana, z, który się powinien sprzedać. Te wszystkie rzeczy Quicksell, a świecący strój z Chin, no widzicie, nie ma go za dużo na liście, na, na rynku, a więc wystawiamy za dwieście, on się powinien prędzej czy później sprzedać. Stadiony Quicksell. Francuski menadżer powinien się sprzedać, no tu jakieś za trzysta, za dwieście jest, no wystawimy sobie go niezbyt chciwie za dwieście pięćdziesiąt i on się bankowo sprzeda. Karta z Ligi Szkockiej, no nie ma jeszcze S B C na tę ligę, ale powinien Henderson się za dwieście coinsów sprzedać. Tu Szwed z Ligi Szwedzkiej.
No i patrzcie, no sporo jest go na rynku, a więc raczej się nie sprzedaje, więc quicksellujemy, żeby nie zapychać listy. Trening za dwieście, oczywiście piłkarskie, bramkarskich, bramkarskie quicksellujemy. No i tu widzicie po siedemset najtańszy pan Hazazi, no dlatego, że jest S B C na tę ligę oczywiście. Wystawiamy i on się na pewno sprzeda, więc na tej paczce powinniśmy spokojnie mieć co najmniej stuprocentowy zysk. Kolejna paczuszka, no dopóki mamy tam miejsce, to otwieramy. Tu absolutnie nie ma ryzyka, no nie da się na tej metodzie stracić. Nawet jak raz na ileś <laughs> razy traficie taką paczkę, w której nie będzie no nic do sprzedania, to po nie, potem traficie na pewno coś, co wam te straty mm, wynagrodzi, zrekompensuje. No i tutaj, jak widzicie, to samo tam strój Motherwell wystawimy pewnie pod warunkiem, że nie ma. No nie ma go dużo na rynku, to jest Liga Szkocka, trochę Szkotów gra w FIFA, więc pewnie się prędzej czy później ten stroik sprzeda. Menadżer szwajcarski, zobaczmy, no też nie ma go jakoś strasznie dużo na rynku, a więc wystawimy. No jeżeli karty ileś razy, przez ileś wystawień wam się nie sprzedają, to możecie je oczywiście potem squicksellować, ale spróbować warto. No tu w przypadku bramkarza, mimo że jest to liga turecka, to bramkarze są najmniej chodliwi. Tutaj ten Bonifas też jest go dużo, liga niezbyt popularna, więc Quicksell, a Brazylijczyk, jak to Brazylijczyk, na pewno, na pewno się sprzeda, bo tylko kilka kart na rynku, więc za dwieście na handel. No Anglicy też są dosyć popularni, więc no jak widzicie nie ma za dużo kart i wystawiamy za dwieście, no a więc pozostała nam tylko kondycja, która też się przyda. No i kolejna paczuszka. No fajnie by było trafić jakąś taką droższą kartę, żeby wam pokazać, że też można. No i co my tu będziemy mieli? Co my tu będzie? O, i mamy droższą kartę. To jest oczywiście pierwsza Bundesliga. No a więc tutaj już zarobek powinien być zdecydowanie większy. Jak widzicie, dziewięćset pięćdziesiąt najtańsza. No a my sobie wystawimy za tysiąc, bo tamta się pewnie sprzeda szybko. No a więc mamy tutaj już na tej karcie duży zarobek. Lewy obrońca angielski, no też jak widzicie sześćset pięćdziesiąt najtańszy, więc za siedemset sobie go wystawimy, bo mało kart na rynku. Kontrakty, stroje, cały To wszystko. Stadion, piłka, Quixel. No a tu Anglik jeszcze pewnie, no spokojnie za dwieście się sprzeda. No więc to było, o, a co tu się dzieje, opuszczanie. A będziemy mieli okazję zagrać w jedyny tryb w FIFA dwadzieścia, w którym nie ma, nie jest oskryptowany, w którym nie ma lagów i tak dalej, a więc test captcha. Hmm, tu są emocje, zobaczcie, o, pach. No i tutaj tego pieska sobie postawimy. No jak się handluje, to od czasu do czasu gra traktuje nas jak mm, jakiś coin sellerów. No a tutaj trafiliśmy sobie w kolejnej paczce pana Sierralte. To mamy ligę włoską, więc też powinniśmy na tej karcie coś zarobić. tysiąc pięćset najtańszy na rynku, a więc wystawimy również za tysiąc pięćset i ta karta powinna się szybko w miarę sprzedać. A to wszystko Quixel. Tu mamy Chińczyka. Jest też S B C oczywiście na Ligę Chińską, tam za dwieście jedna karta, a my sobie wystawimy za trzysta. Też się powinien sprzedać, jak nie, to obniżymy. To jest Championship, więc tutaj też jest S B C. O, pięćset najtańsza karta. No, żeby szybko ten, e, zarobek przemiał, zachodził, no to też wystawimy za pięćset. No nie ma co się tam rzucać na zbyt wysokie ceny, lepiej, e, więcej sprzedawać i mieć stały, regularny przychód. No tu Brazylijczyk za dwieście też powinien zejść bez względu na to, no dwieście pięćdziesiąt wystawiłem, zobaczymy, w razie czego obniżę. No i reszta oczywiście Quixel, e, to pokrywa nam koszta, mm, podatku. No i jak widzicie, karty schodzą, zarobek może nie ogromny, ale stały i regularny jest. Mam nadzieję, że, e, ten krótki poradnik Wam pomoże. O handlu jeszcze będziemy rozmawiać, a na dziś to już wszystko. Trzymajcie się, na razie.